Raz na wozie, raz znowu pod wozem. Kadr się zmienia szybciej niż w kinie. Pstryk palcami, Maduro już w kozie. Może by tak zrobić z Putinem? Ten śpi pewnie pod lepszą ochroną. Nie odważy się nikt przyjść po Ruska? W kalesonach go wywlec wraz z żoną. Przy okazji też zajrzeć do Tuska. Po cichutku zakraść się nocą do komnaty, gdzie drzemie przy Gosi. Jakby co, to służę pomocą wraz z Trypućkiem. Dwaj komandosi. Czołgiem śmigam i umiem też latać. Od stodoły drzwi? Niet problema. Mundek Glon też stanie. Na czatach. Takich drugich jak nas trzech nigdzie nie ma.